Złotej zbroi produkcji G Studio z Warszawy. Będzie tu reklama z naszej strony, jak najbardziej. Tak jest, z piękną, malowaną własnoręcznie tarczą. Basia, dziewczyna z Mazur, córka rybaka, mówiąc krótko Mazura z Mazur. A jej przeciwnikiem będzie Franz von Mittelheim. Do kolejnej walki przygotowują się Arne Kozikowski oraz Józek Pasieka.
Super, to mi się liczy.
Basia w barwach czarno-złotych. Tak jest. Przeciwnik ma trudne zadanie, walczy z kobietą. No, nie może przegrać, a jednocześnie nie może się okazać gburem i brutalem. Zobaczymy, jak się z tego wywiąże. I ruszyli. Basia obecnie intensywnie naprawdę trenuje. Trenuje z najlepszymi zawodnikami w kraju. Nie jest jeszcze zawodniczką doświadczoną. Cały czas nabywa umiejętności. Ona, ona się dużo uczy. No jeszcze musi się dużo nauczyć oczywiście, ale ma ogromny zapał, ogromny entuzjazm. No i naprawdę, naprawdę bardzo dobre możliwości.
Jak będzie walczył, to go skąd? Defensywa, wcale nie!
Tak jest, podpowiadają. Bardzo proszę dziewczynkę stojącą przy płotku natychmiast o odsunięcie się. Drodzy Państwo, jeszcze raz przypominam, nie wolno podchodzić do ogrodzenia yy, ogradzającego, ogradzającego szranki. Stop, koniec walki. Wielkie brawa. Bardzo proszę, żebyście Państwo pilnowali dzieci. Przy szrankach mogą znajdować się tylko sędziowie, ewentualnie zabezpieczający y, teren rekonstruktorzy bądź pomagający walczącym. A walkę wygrywa Franz von Mittelheim.